Co tu robicie? To co Pana, ale bez psów. Spacerujemy. Piękna odpowiedź. Miła. Tutaj spacer jest zakazany. Nie wiedziałyśmy, jesteśmy nowe. Prawda? Wiesz, dlaczego mamy te psy? Chcę udowodnić, że mój syn nie kłamie. Powiedział, że tu jest jakieś dziecko. Psy je znajdą. Spójrzcie za smyczym. Te psy rozszarpią Marcelina. Musimy coś wymyślić. Zróbmy coś. Chodźmy. Dokąd biegniesz? Oszalałaś? Wracaj. Wynocha. Uciekaj. Szybko. Każde pojawienie się loży mnie denerwuje. Boję się, że będę następna. Oby udzieli się na Robertę. Jak możesz tak mówić po tym, co zrobili twojemu narzeczonemu? Jesteś po stronie loży? Ona sobie zasłużyła migodnie. Ich nie obchodzi, kogo atakują. Nie powinni istnieć. Nie wszystko jest czarne i białe. Jest też szarość. Jak możesz popierać coś tak potwornego? Nie trawię Roberty. Nie znoszę jej. Zobacz, kto to. Tu jest napisane Vico, więc to dla mnie. Od kogo? Od Diego. Ale romantyczne. Muszę się wykąpać. Dojdzie do bliskiego spotkania. Bardzo bliskiego. Codziennie trzeba zmieniać opatrunek. I przemywać rany. Weź jedną tabletkę co 6 godzin. Dziękuję. Moje psy są szczepione, nie ma żadnego ryzyka. I jedyne ryzyko jest takie, że następnym razem odgryzą mi ramię. W szkole nie powinno się trzymać psów zabójców. Chyba zadzwonię do telewizji, tak jak sugerowała Roberta. Uspokój się. I ja odpowiadam za szkołę i ja podejmę odpowiednie kroki A pan Bustamante zabrał psy Oczywiście Żaden uczeń nie będzie zagrożony Odprowadzić pana? To delikatna sprawa. Gdyby to spotkało innego ucznia, szkoła miałaby do czynienia z oficjalną skargą. Dlatego chciałbym prosić. Nie rozumiem pana. Ale co z tym dzieckiem? Mój syn twierdzi, że ono istnieje, więc. Ktoś je gdzieś ukrywa. Odnajdę je. A Roberta proszę się nie przejmować. Porozmawiam z nią. Odpowiadam na wszystko. Dulce usnęła. Dobrze jest poczuć zapach kosmetyków. Kiedy spędzisz 20 lat stojąc po 12 godzin dziennie, będzie ci od tego niedobrze. Lubię tę pracę. Upiększasz kobiety, a one są zadowolone. To wszystko. Ja przyjmę pieniądze. Tędy proszę. Lubi to, masz złote serce. Niech nikt ci go nie skradnie. Do zobaczenia. Dobrze jest być w domu. To nie jest Twój dom. Twój dom jest obok. Tam, gdzie Twoja mama nie potrafi odróżnić chorej córki od zdrowej. Spędzisz najlepsze lata wśród lekarzy i leków. Powoli zmarnujesz swoje zdolności i życie. Nigdy tak do mnie nie mówiłaś? Nigdy tak bardzo nie bolały mnie nogi, kości, przykro mi, gdzie jest moje miejsce? Gdzie, jeśli nie tutaj i nie w szkole, nie ma dla mnie miejsca? <śpiewanie> Nie wiem, co się ze mną dzieje. Musiałem Cię zobaczyć. Ja też o Tobie myślę cały czas. Rozmawiałem z Diegiem. Nie oddacie. Sprawię, że pośle mnie do diabła. Powiedzmy mu. Wścieknie się. Zorientuje się, że rzuciłam go dla Ciebie. Masz rację. Zróbmy to powoli. Zacznę być dla niego osła. Diego pośle mnie do diabła. A póki co? Będziemy widywać się kryjomu. Chcę być z tobą przez cały czas. Nie potrafię tego odwlekać. Im mniej będziemy się widywać, tym bardziej będziemy się pragnąć. Dlaczego tatuś broni cię przed dziewczyną? Nie rozumiem. Nie powiedział ci, że nam groził i poszczuł nas w sami? Zobacz. Nie słuchaj jej. Nie kazałem ojcu nic zrobić. Wiem, ale. Nie umówiłeś się z Vico? Nie. Nie wysłałeś do niej listu? Nie. Pewnie się pomyliłam. Dziękuję, panie ministrze. A Roberto nie się pan nie przejmuje. Na to porozmawiajmy. Na osobności. Proszę skorzystać z gabinetu. Dlaczego czepiasz się Roberty? Trzeba ją ustawić. Mam nadzieję, że to zrobisz. Chciałem sam się tym zająć. Czyli jak uderzysz ją? Gdzie twoja inteligencja? Żeby wygrać bitwę trzeba poznać swojego przeciwnika, a potem działać. Dobrze ją znam. Co ty tam wiesz? Wszystko należy zaplanować. Zabraniam ci się do niej zbliżać. Słyszysz? Mówię do ciebie. Tak, tato, słucham cię, ale nie zgadzam się z tobą. To mój świat. Sam sobie poradzę. Popatrz, co się stało. Kobieta uprzykrza ci życie, więc nie miej do mnie pretensji.